Halo, halo, czy mnie słyszycie? Um. Halo. Dobra, muzyka jest za głośna. Halo. Dobra, muzyka jest za głośna. Halo. Może, nie, nie. Boże, matko. Kurde, czemu? Czemu mi telefon nie działa? Kurde no. Jeszcze mi się latarka włączyła, no ja nie mogę. Tragedia. Wow.
Zastanawiasz się, co tutaj robię?
Nie, nie, proszę. Się denerwuję teraz na mój telefon. Nie polecam mojego telefonu. Niech ktoś wyśle jakąś randomową wiadomość. Dziękuję Kijako coś tam. O, siema też. Um. O, cześć truskawka. Cześć truskawka. Muszę jakoś ustawić. Na razie to wszystko ustawiam. I dzisiaj gramy sobie w Bobloxa. Tak, Boblox dzisiaj. Też to trochę bardziej zacząłem ogarniać. Już są na kurde napiwki tutaj i czat. Możemy się też schrzanić. Mam życie. No to chyba... O tak. Nie wiem, nie znam się na tym to bardzo. A na pewno zmniejszę. Albo nie, Ctrl Z. I tak, dobra. Mm, o, ja też będę... Mam cię w znajomych czy nie? Na Robloxie.
F pięć. Um, jedna osoba dalej ogląda. A. A czemu by nie zagrać w Bedwarsy? Bo czemu by nie? Aha, to muszę jeszcze poprawiać. Dobra, ja muszę jeszcze wejść z tego... Z, z Team Baba. E, o nie, czekaj. Zaraz wracam, czekaj, to tam. Coś mi się tutaj wykrzaczyło z tym czatem. Na sto procent. E, albo wykrza-, albo wywalę czat. Chrzanić to. Ej. E, masz jakiś kod tam. Czekaj, tylko cię wyszukam. A nie, czekaj, ja tu wciąż mam ten czat. Usuń ten czat. Tak. Wywalić mi czat. Teraz będziemy grać w, w bedy. Mam nadzieję, że to nie wygląda jakoś okropnie. dwadzieścia klatek na sekundę. Dobra, nie jest nie. E, e, Nega Aimaka Ubus. What? What the fuck? <laughs> What the fuck? Hey. Dude, can you chill out please for a second? No, no, I won't say it. I won't say it. I won't say it because, because you know, I will get uh, nuked by YouTube. And I am playing game for kids.
O matko, strzel. Czat. Amakałbus. Amakałbus. Nega i maka u bus. Co to kurwa jest? Nie wiem. Dobra, zagramy sobie. Ja w... I, I'm banned from Isle. Isle. I'm banned from Isles. I don't know. Classic. Eee, o, to, to dołączę do trzydziestki, bo czemu by nie? I'm banned from the island. Why? Why? Why are you banned? E, I też y, siema wszyscy widzowie. Hi everyone. Tutaj jest Tutaj jest, ta, tu jest bardzo poważny błąd, ponieważ to nie jest Twitter. Ponieważ to już nie jest Twitter, tylko jest X. To jest X. O Jezu, ale mi laguje. szesnaście F P S-ów. Odi rules, why? Why are you? Why? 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 Adi rules, where's my cock? Where's, where's my cock, Odi rules? Where's my cock? Tak, to jest, to jest, to jest... Dobra, sobie chyba włączę tego shift locka. O, już nas jadą. A, to jest control lock. Widzę. Jak kiedyś zarobię trzy tysiące złotych, to se kupię e, piętnaście tysięcy, zie-, Boże nie, tysiąc ziemniaków, może tysiąc kilo ziemniaków i sobie zbuduję lepszego kompa niż mam teraz laptopa. Yy, Jezus, mi się to nawet nie ładuje, kurde! Będę strzelać w niewinnych... Yy, będę strzelać... E, ty... E, e, nie, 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 nie!
Nie no, kampią się na nas, jebany. Nawet nie mogłem zacząć, a ci się debile kampią, ja nie mogę pierdolę. Tak, y, tak, cała esencja tego streama polega na tym, że ja się denerwuję na jakieś głupie rzeczy. Dobra, mam... Mam... Where's my cock? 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 Idol pozdrowi. Pozdrawiam. Pozdrawiam. Cascade. Kas czy Cascade? Nie wiem jak. Chyba to się Cascade wymawia. Pozdrawiam wzajemnie. Gram w gry dla dzieci, ponieważ y, żadna inna mi nie pójdzie na moim ziemniaku, którym nazywam laptopem. O kurde, pięć osób jest. Jaka karta? No właśnie, jaka karta? O co ci chodzi? Ja nie wiem, jaka karta. O co ci chłopie chodzi? Ja sobie wezmę armora. Nie, nie, nie umiem w tą grę. Ja żyjesz... Żyję! Siema papierek! Idę, szukam też raz serwera, w którym jesteś. Nie dołączysz teraz do mnie, jak dopiero się kurde rozwalę na zbity ryj, to wtedy y, będę gdzieś mogła do mnie dołączyć. Siema papier.
Jak można w tą grę grać? Nie wiem. A, kur... Jakim cudem ja to zrobiłem? Chodziło mi o kartę graficzną. Oto polega problem. Nie mam karty graficznej. Czemu dzwonisz na mnie na Discordzie? Ja mam wyłączonego Discorda. Dobra, y, będę tu pokazywać y, piętnaście tysięcy zbrodni wojennych. Pokazuję tutaj piętnaście tysięcy zbrodni wojennych, więc nie patrz, nie patrzcie, nie patrzcie tu! Nie, nie, tutaj, tutaj są zbrodnie wojenne! <laughs> Jak już do mnie dzwonisz, to dzwoń szybciej, bo kurde. Ja też nie wiem. To na czym grasz? Um, na ziemniaku, jak zawsze. I group chat. Nie, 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 nie. Ja pitole. Czekaj, ja tu... Dobra, teraz będzie się umawiać na group chaty. Jezu, Cascade, ale, ale masz fajnie, kurde, no. Chłopie! Dude, you send war crimes in the group chat and you are uh, shocked? Bro, you, you sent most of the shit there, not me. I am just... I forgot that this group existed. Dobra. Dobra, purchasę. Ja, jaki mam... Czemu ja mam jakieś nieforcz? P S pięć też będę... Kurde, wy bogaci jacyś jesteście! Nie wiem, wy jesteście jakaś burżuazja, kurde. Ja nie mogę, kurde. We, weź się zamknij, bo za chwilę będę mieć takiego bóla dupy, że, że e, jak stąd do Katowic.
Ja mogę się z tobą <laughs> zamienić. Kurwa. Czekaj, ja się pytam, co to, co, co, co to jest, co to jest. O, jest, co to, co to ja robię? Yy, nie wiem, yy, będę na nich tam nawalać yy, strzałami, bo inaczej nie umiem. Dobra, yy, kogo mam teraz zabić? Yy, o, siedem osób jest, witamy wszystkich, welcome everyone. Guys, when the Grip League, we are go on watch list, jest. No, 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 chyba strzelam czy coś tam, nie wiem. Jezu, ja mam takie lagi, że ja się boję w ogóle tutaj chodzić. Dobra, nawalam makro, kurde. <laughs> Dymy beda. No. A ten... A, nie, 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 nie. Kurde. No ja nie mogę, nie. Ja nie mogę w tą grę, gdzie nie gra, da, nie da grać. Ja nawet piętnastu F P S-ów tutaj nie mam. Ja się za chwilę zesram. I to nieironicznie. A, a, dziękuję, dziękuję Truskawka. E, dziękuję Truskawka za te jakże chwalebne pochwały. Roblox zablokowany nawet sześćdziesiąt. Nie chodzi mi o to, że sześćdziesiąt F P S. Ja mam piętnaście F P S-ów, jak nie mniej. Ja, jest, ja jestem... Na jakich ustawieniach? Jestem, jestem na minimalnych ustawieniach! Nie wiem, co tutaj się w ogóle od Janie Pawła na tym streamie. Pokaż jeszcze raz ustawienia. A nie, to, to, to był dźwięk, czekaj, teraz jestem na minimalnych. Czekaj, ta się z boku odsunę.
Jezu, ktoś mi, ktoś mi jeszcze... Nie, nie, czemu? Nie, co to jest, co to jest? Kurde. Yy, co to jest? Yy, Diamond Guardians have appeared. Nie wiem, co to jest, ale teraz będę budować z klocków. W ogóle dzięki tobie za Sander zacząłem robić. To się, to świetnie. Cieszę się, że kogoś inspiruje. I, <laughs> Za, zawsze to było tak, że ja o wszystkim zżynałem, teraz ode mnie zżynają. Osiągnąłem, osiągnąłem poziom kolejny. Ale nie, fajnie, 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 że zacząłeś zrobić. To dobrze dla ciebie. To jest dla ciebie. To jest dla ciebie. A ja sobie teraz gram. Dobra, ja im, ja im teraz plecy robię, kurde. Troll. Tak. Będę ich tam bombardować moimi strzałami. Będzie bombardowanie... Y... To kiedy Fortnite na streamku? Po pierwsze, nie mam miejsca na Fortnite'a, dwa, nie mam pięciu lat, trzy, Fortnite mi nie pójdzie. Ale wojny beat. Pum, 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 pum. O! Nie! Kur... Kto mnie tam strzela? Nie wiem, jakiś ka... Nie, ktoś mnie stawi... No skąd mnie niby ma strzelać? Skąd? Nie no, kurde, skąd mnie strzela? Siema, Eryk Bliski i Hi Gaslighter. E, Fortnite ma G T X. Tylko problem jest taki. Tylko problem jest taki. Aha, mamy przesrane. Tylko problem jest taki, że ja nie mam karty graficznej w ogóle. Że, że ja za kartę graficzną to ja mam ziemniaka. Ja nie żartuję. No to, to, to co tak ro-, nie no.
Czekaj, dajcie. Kopię dzisiaj diamenty, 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 diamenty. Jakąś musisz mieć. No właśnie, że kurde nie mam. Nie mam. Mam zintegrowane grafiki czy jakieś tam pierdoły. Nie! Nie możesz dołączyć. A i, a i tak, dobra, nieważne. Nie gram w tych Bedwars. Nie gram w tych Bedwars, kurde. Się wkurzyłem wystarczająco. Yeah, rip me this. Jak transmisja. I leaked the rat invite on, in group chat. You did what? What you did? Nie mam wymagań dla Cyberpunka. Po pierwsze, nie kupiłem Cyberpunka. Po drugie, nie, nie poleci mi. Po trzecie, kto kurde ogląda Cyberpunka? Kibisa. Nie no kurde, bo ja południowa afrykańska hakerska mafia jeszcze mi na stream wbiła. Zajebiście kurde. Dobra, chrzanie gra, to gra, gram w Naval Warfare. Co to za głosy, o? Nie wiem, chyba burza albo bydło pasą. Nie wiem, co to jest odgłosy rugbyjski. Jeszcze. For anyone wondering uh, who the fuck is uh, is Translator and Odi Rules, uh, to say they are my buddies from the South African uh, hacking gang mafia. Dobra, e, jesteśmy po stronie amerykańskiej. Jak głośny jest mój... Nie jest, to nie gram na pececie, tylko gram na kijowym laptopie. I e, laptop jest na jedenaście. Jak nie dwanaście. Jak nie trzynaście. Jak nie na czternaście. I will... Uh, thank you, I guess, Odi Rules. O, be, będę się teraz wlatywać. Będę napierdalać Japończyków.
Abe ba ba de na ha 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 i guci woda da di du bo abe da ba de ba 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 u i wudu di na na ni na no i wu na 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 no nie no kur. No ja pierdolę. Pier... Szkoda, że render distance i grafika na na, na, na ym, Robloxie nie jest y, odseparowana. Ja, jak... Wstąpi problem z serwerem. Pięć osób. Kto spierdoli? Proszę mi się spowiadać. No, cztery osoby! Kto mi to spierdala z tego streama? Proszę mi się... Cholera, czy to Freddy Fazbear? Au, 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 au. Au, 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 au. Au, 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 au. Au, wo, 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 wo. Au, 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 au. Au, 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 au. Au, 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 au. Czemu masz po polsku? Ponieważ tutaj jest coś takiego jak Experience Language. Ja polecam włączyć na angielski, bo jak to tłumaczy na polski, to tłumaczy na przez Google Translate i jest chujowe. Jakie ekscytujące! Zgadzam się w stu procentach minus, na minusie. Jezu, by kurde wyleciał! Widać, że bierzesz mefedron. Jeszcze jak? Jak bez mefedronu robić streama? To jest idiotyczne bez mefedronu robić streama. Okay, good night, bro. You too. Good night, bro. Good night, guys. Dobra, e, idziemy na rush B, rush B, rush B, rush B, rush B, rush B. Robię rush B. Tutaj mam bombę. Jak sobie pierdolnie ta bomba w Japończyków, to pierdolnie. Ale jak mocno.
Jak już pierdolnie, to będzie. I nie będzie już Japonii. I tyle będzie z Japonii. Kodowanie przeciążone. Dlaczego? A może dlatego, że u mnie leje. O, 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 o. Przeładowywuję. Ludziska, jak nie słyszycie, to muszę wam powiedzieć, że kończę chyba streama, bo ja mam takie lagi, bo mnie, bo mnie pierdolnęła burza. Tyle powiedzieć z tego. Szkoda, że mam lagi, ponieważ jest burza u mnie. A be ba bam be ba. No ja pierdolę! Kończę tego głupiego streama. Do widzenia, dobranoc.